Dobry wie. Zastanawiałem się, co może być powodem tak długiego zaćmienia i doszedłem do wniosku, że to sprawka żmijoszponów. Odszukaj ich świątynię ukrytą pod piaskami pustyni, a znajdziesz źródło tego nieszczęścia.
Słońce brzydzi się strasznymi czynami, na które musi codziennie patrzeć. Wszystkich nas czeka potępienie.
Ta ciemność jest bardzo niepokojąca. Hm. Jednak nawigacja na podstawie gwiazd byłaby dla mnie łatwiejsza.
Może Drognan będzie mógł nam coś doradzić w tej sprawie. Hmm, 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 chyba sam z nim o tym porozmawiam.
Ta dziwna noc to na pewno sprawka czarnej magii. Może Drognan potrafi wytłumaczyć to zjawisko.
Żmijoszpony. Otaczający je mrok jest odbiciem czerni ich dusz. Pójdę o zakład, że to one doprowadziły do zaćmienia słońca. Jadowite bestie.
Czarodziej Drognan na pewno będzie wiedział, co tu się dzieje.
To całe miejsce jest jak jedno wielkie, ciemne piwo.
Zastanawiałem się, co może być powodem tak długiego zaćmienia i doszedłem do wniosku, że to sprawka żmijoszponów. Odszukaj ich świątynię ukrytą pod piaskami pustyni, a znajdziesz źródło tego nieszczęścia.
Ta ciemność w południe cuchnie jakimiś złymi czarami. Wraz z moimi żołnierzami staramy się utrzymać spokój, ale takie rzeczy naprawdę mogą ludzi przerazić. Zeszłej nocy zjawili się tu dwaj ludzie, przynosząc wieść o złej magii. Mówili, że widzieli ogromne potwory przypominające węże, które odprawiały jakieś tajemne rytuały. Z ich opowieści wynikało, że to byli ludzie węże, którzy zamieszkują pustynię.
Moi astrolodzy nie zdołali przewidzieć tego zaćmienia. Niech Drognan ci coś doradzi.
To mógłby podejrzewać, że tak prymitywne istoty spowodują tyle kłopotów.
Przy odnowionym świetle dnia można pozbierać myśli niczym bieliznę porozrzucaną w ciemności.
Udało ci się zrabować jakiś łup?
Żmijowy amulet, który nosisz, stanowi zarazem zwieńczenie laski horadrimów. Tak, masz osobliwy talent do znajdowania rzadkich i cennych artefaktów. Teraz trzeba jeszcze użyć kostki horadrimów, żeby połączyć zwieńczenie z trzonkiem.
Wygląda na to, że udało ci się zdobyć zaufanie Drognana. To dobrze, bo jego mądrość może ci przynieść wiele korzyści.
A, żmijoszpony bardzo lubią magiczne artefakty. Udało ci się może znaleźć jakiś w ich świątyni?
Dzięki tobie udało się przywrócić światło naszemu światu.
A więc tak wygląda słońce. Nie wiem, czym się tu tak zachwycać.
A więc udało ci się wybić żmijoszpony. Radujemy się niezmiernie, że słońce powróciło wreszcie do swojej poprzedniej chwały.
Cieszę się, że już po wszystkim. Ech, nawet jedno oko wystarczy, żeby podziwiać przywrócone piękno naszego słońca.
Słońce znów świeci nad Lut Gholein. Naprawdę zaczynam cię lubić.